Welcome to New York.
Dobra, chyba będzie okej. Cześć, właśnie jesteśmy na lotnisku i za chwilę wsiadamy do samolotu i wybieramy się do Nowego Jorku na Global Press Conference, gdzie zostaną zaprezentowane najnowsze sprzęty Acera. Jest ze mną już tutaj cała ekipa, wszyscy czekamy, bo wsiadamy do samolotu za jakieś 20 minut. Dobra, odzyskałam GoPro i idę znaleźć moje miejsce. Trochę ciepło, ale spokojnie, pewnie za chwilę odpalą klimatyzację. Tak, ja mam jednak tam miejsce.
To się co?
<laughs> Ja służbowo, przepraszam. Przepraszam. Powiem wam, że miejsce trafiło mi się marzenie. To jest moje miejsce. Zobaczcie, ile ja mam miejsca na nogi. Hello. <laughs> Wchodzimy właśnie do lądowania. Mamy bardzo straszne turbulencje. Hello.
Proszę Państwa, zgodnie z
Jak sami słyszycie, właśnie wylądowaliśmy. <laughs> Dokładnie za 3 minuty mamy zbiórkę, także muszę się naprawdę spieszyć, żeby zdążyć. Wszyscy już podobno czekają na dole i chyba tylko na mnie czekają, także zbieramy się do wyjścia. Wszystko mam, wszystko mam. Dobra, jak coś, to się będę wracać, nie? Tak wygląda nasz pokój. O, dzień dobry.
Dzień dobry.
Też idziecie na konferencję? Czy to taki przypadek?
Nie. Nie, nie, a skąd jak jestem w Nowym Jorku?
Ręczniki mamy zmienić tam. Ja lewa, Tigur prawa strona.
Nie pytaj się go, on jeszcze chyba nie do końca się wdrożył w bycie normalnym człowiekiem dzisiaj.
Okej. Przejściówkę do kontaktu mam. GoPro w ręku mam, baterię mam, karty mam, telefon mam, ładowarkę mam. Pieniądze mam, paszport mam. Można iść.
Widać i ciebie, i widać nas w odbiciu.
Prawda? Genialne. Thank you. To jest mój badge. Tak wygląda. Co tutaj jest w siatce?
To jest babeczka.
A jednak ciastko. <laughs> Myślę, że jabłko.
Babeczka.
Mogę się zamienić. Jabłko za ciastko.
Właśnie przyjechał nasz autokar. Odebraliśmy pakiety ze śniadaniem. Czy wszyscy są? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ile jest osób?
9.
9. W skali od 1 do 10, jak bardzo się cieszę, że jedziemy.
10.
Juhu! Właśnie wysiedliśmy z autokaru, który stoi tutaj i teraz udajemy się do tej taksówki, do water taxi, którą udamy się na konferencję. Zobaczcie, jak to tutaj wygląda. Woda jest taka sama jak w Polsce, także tutaj akurat szału nie ma. Budyneczki. Idę znaleźć ekipę z Polski, bo się odłączyłam od grupy i się pogubię. Hello! Teraz ładnie.
Czyste GoPro to dobre GoPro.
Oczywiście.
Wysiedliśmy właśnie z Water Taxi i udajemy się na konferencję. W tym budynku będzie odbywać się Global Press Conference. Wszyscy tutaj robią zdjęcia przed wejściem, więc ja też zaraz się ustawiam i robię foto. Tak wygląda budynek. Tutaj mamy rejestrację, ale my się już nie rejestrujemy, bo odebraliśmy badge wczoraj w hotelu. Wow, one są jeszcze na takich sznureczkach wysuwanych, fajnie.
Okay. Yeah, then you guys are all set. Go ahead.
Thank you.
Thank you.
Hello. I jesteśmy. Chyba teraz jest jakieś śniadanie. I oczekujemy na konferencję. Za chwilę za tą tutaj kotarą odbędzie się konferencja. Także pozostało nam tylko czekać i odliczać minuty. Wchodzimy właśnie na salę, żeby zająć najlepsze miejsca. Niestety weszłam jako ostatnie, więc chyba nie będę miała jakiejś super miejscówki. Ale czuję, że będzie fajnie.
Welcome to New York and welcome to our event. So we're able to push the Helios 300 to new extremes with the new ray tracing technology.
Jesteśmy już po konferencji, otworzyli nam tutaj część z komputerami, z nowymi sprzętami, także zabieramy się do oglądania. Tutaj mamy serię Nitro, Predator, nowa seria Concept D. No jest naprawdę dużo do oglądania. Także jeżeli jesteście ciekawi więcej na temat komputerów Predatora, zapraszam Was do osobnych vlogów, do osobnych materiałów, w którym opowiem o danych sprzętach. Zobaczcie. Tutaj Modmaster Challenge Predator Helios 500. No to jest coś naprawdę, naprawdę niezłego. Ten jest moim ulubionym, takiego bym mogła mieć. Zobaczmy, co się dzieje dalej. Jesteśmy teraz na stoisku Predatora. I za mną widzicie monitor, który zaprezentowano dzisiaj. Jest to Predator, który ma 43 cale, 4K, 144 Hz. Idealne odwzorowanie kolorów, HDR, wszystko się zgadza. Obok niego stoi nowy plecak, który również dzisiaj został zaprezentowany. Jest naprawdę wielki. Zobaczcie.
No i tak to się prezentuje. Jest naprawdę bardzo dużo miejsca na różne rzeczy. Jezu, ile tego miejsca! Przejdziemy teraz dalej, tylko najpierw muszę zapiąć ze sobą ten plecak. Na stoisku Predatora znajdziemy również Heliosa 700, który jest absolutnym hitem tutaj dzisiaj. Nie wiem w ogóle, jakim cudem udało mi się trafić na to, że on tutaj stoi sam, bo kolejki do niego ustawiają się ogromne. Co w nim jest takiego niesamowitego? Patrzcie na to. Wysuwana klawiatura z podstawką na nadgarstki, żeby nam się wygodnie pracowało. Tutaj mamy wentylatory. Dzięki temu, że ją wysunęliśmy, to te wentylatory mogą jeszcze bardziej i wydajniej pracować. No, jest naprawdę przepiękny, ale słuchajcie, swoje waży, jest naprawdę bardzo ciężki. Tutaj mamy Predatora Helios 300. Zobaczcie, jakie ma cienkie ramki. Procesor Intel Core i7 dziewiątej generacji RTX 2070. Wentylatory czwartej generacji, no jest naprawdę niezłe. Tak właśnie wygląda hala, na której odbywa się konferencja. Jest to naprawdę bardzo duża przestrzeń. W tym miejscu dosyć jasna. I co? Teraz zbieramy się do hotelu. Oczywiście również będziemy jechać taksówką wodną. Wspaniałe przeżycie, jeśli będziecie w Nowym Jorku, polecam. Słuchajcie, właśnie wyszliśmy z konferencji, bo się skończyła. Wyszłam po całym dniu siedzenia na hali i dopiero teraz zobaczyłam, jaka jest przepiękna pogoda. Słuchajcie, lecimy teraz szybko do hotelu się przebrać i idziemy na kolację. Będziemy podziwiać Nowy Jork.